Tak, no
3, 2, 1, jesteśmy, Prawda Moto, za nami jakże emocjonujące Grand Prix Wielkiej Brytanii na torze Silverstone. I trochę idąc za słynnym naszym komentatorem, no co ja mam Państwu powiedzieć? <laughs> No właśnie, od czego to zacząć, bo przede wszystkim wydaje mi się, że ten wyścig będzie miał ogromne konsekwencje dla losów mistrzostw i będzie może początkiem dużo niezdrowych emocji pojawi się, początkiem takiej rywalizacji, która nie zawsze będzie uczciwa i fair.
Bo to jest, proszę Państwa, wyjątkowa prawda moto i to, co Krystian powiedział, rzeczywiście no jest w pewnym sensie wyjątkowe, ale rzeczywiście ja podzielam absolutnie tę opinię, to zdanie. Tak się stanie. Ja myślę, że analizując to wszystko, do czego doszło na Silverstone, trzeba rozpocząć od kilku wyścigów wcześniej. Już nie chodzi o konkretne wyścigi, ale od kilku wyścigów byliśmy świadkami bardzo interesujących, ciekawych pojedynków pomiędzy Lewisem Hamiltonem i Maxem Verstappenem. Były to głównie pojedynki na starcie, jak świetnie zapewne pamiętasz i Państwo pamiętacie. I w tych pojedynkach tym zawodnikiem, który jednak nogę odstawiał, był zawsze Lewis Hamilton. Ale wynikało to też z tego, że Max Verstappen jest kierowcą, jak wiemy, absolutnie bezkompromisowym, jeżdżącym bardzo agresywnie, wykorzystywał po prostu gdzieś, no ja bym to nawet określił, słabość Hamiltona, prawda, że kiedy dochodziło do takiej sytuacji, to troszeczkę, mówiąc tak kolokwialnie i młodzieżowym językiem, wychodził z założenia, że słabe kości pękają, no i Lewis Hamilton rzeczywiście pękał i odpuszczał. Natomiast na Silverstone sytuacja się zmieniła. Lewis przegrał z Maxem ten sprint kwalifikacyjny, startował przecież, przypomnijmy, do tego sprintu z pierwszego pola i też Verstappen zaprezentował znakomity start, od razu dużą agresję w tych pierwszych zakrętach. Hamilton nie miał nic do powiedzenia. Ja nawet odnoszę takie wrażenie już z perspektywy tych kilku godzin po wyścigu, że coś tam w Hamiltonie pękło trochę i powiedział pewno sam do siebie: nie chłopie, dość, koniec, już tak więcej nie będzie. I to najprawdopodobniej właśnie ta postawa, bo widzieliśmy to wyraźnie, ustąpił mu jeszcze bodaj dwukrotnie po starcie do tego wyścigu, ale gdzieś w pewnej chwili postanowił jednak nie odpuścić. Zdawał sobie świetnie sprawę z tego, że jak mu Verstappen odjedzie, to już niczego nie będzie w stanie zwojować i w związku z tym nie odpuścił. Inną zupełnie jest historią, czy rzeczywiście Hamilton zawinił, czy też nie. Z takiego punktu widzenia, że otrzymał karę, że zespół sędziów sportowych uznał, że to była jednak wina Hamiltona, no należy uznać, że rzeczywiście Hamilton był tutaj winowajcą, chociaż jego wszystkie wypowiedzi raczej mówią nam coś innego. Lewis się nie do końca czuje winowajcą tego całego zajścia.
No, takie może niezabawne, ale potwierdzeniem tego wszystkiego jest to, co działo się później podczas wyścigu. W tych zakrętach, w tym zakręcie, w tym słynnym zakręcie Copse, bardzo szybkim, przecież też były manewry wyprzedzania. Tam walczył z Leclerciem, tam walczył, o ile pamiętam, też z Lando Norrisem. Nic się tam akurat między nimi nie działo, więc historia mocno dyskusyjna. Natomiast absolutnie się z tobą zgadzam, że no, Verstappen niekoniecznie będzie tym samym Verstappenem po tym wyścigu. Oczywiście to potworne uderzenie, boczne uderzenie 51G. Ja przypomnę, Robert Kubica, kiedy miał ten koszmarny wypadek w Kanadzie, wtedy mówiło się o tym, że było aż 75G, więc jeszcze więcej, ale możemy sobie wyobrazić, co to jest 51G. To jest gigantyczne, proszę Państwa, przeciążenie. Z fizyki miałem zawsze dwóje, ale myślę, że to razy 10 należy masę ciała, wagę zawodnika przemnożyć przez 10, czyli powiedzmy, jeżeli Verstappen, zakładam, waży 70 kg, to w tym momencie uderzenia jego ciało ważyło 700 kg, więc możemy sobie wyobrazić, jak to wygląda. Prędkość, nie wiem, 270-280 km na godzinę. Więc od tej strony Verstappen, myślę, że chyba troszeczkę, może minimalnie się uspokoi. Natomiast ta walka między Verstappenem a Hamiltonem no, stanie się chyba jednak ostrzejsza. Do tego wszystkiego wiemy, że nie było miłości na linii Red Bull Racing i Mercedes, że Christian Horner i Toto Wolff robili sobie różnego rodzaju uszczypliwości i z tego, co zdążyliśmy się zorientować, no Christian Horner w dość jednoznaczny, tutaj kategoryczny sposób się wypowiadał.
Tak, on już od razu wypowiadał się po wyścigu, że taka sytuacja, mam nadzieję, że Lewis cieszy się z tego, kiedy kierowca jest w szpitalu, on się cieszy i macha do kibiców i jakby nigdy nic i nawet nie specjalnie się nie pointeresował. Zresztą sam Max Verstappen napisał w mediach społecznościowych, że to jest niesportowe zachowanie, że kiedy ja jestem w szpitalu, on cieszy się z kibicami, że zachowuje się bardzo, bardzo nieodpowiednio. Wydaje mi się, że również powinniśmy my jako kibice także ochłonąć troszeczkę, bo w tej chwili zaczną się bardzo mocno, powiedziałbym, niezdrowe emocje pojawiać, bo musimy zostawić na bok kibicowanie, bo i swoje racje ma i Max Verstappen, swoje racje także ma Lewis Hamilton, ale także śmiem twierdzić, patrząc na historię, że Christian Horner dobrze się czuje w takiej walce na słowa, niedopowiedzenia, na takie złośliwości, na wykorzystywanie mediów do tego, by ugrać może coś więcej, że ta presja, która będzie ciążyła na Mercedesie, w końcu sprawi, że popełnią jakiś kardynalny błąd.
No, to jest oczywiście pojedynek, wiemy o co. To nie jest pojedynek wokół trzepaka, prawda, w drobnym jakimś małym podwórkowym wyścigu, tylko to jest Formuła 1, to jest królewska dyscyplina w sportach motorowych. Oni grają o mistrzowskie tytuły, zaangażowane są gigantyczne pieniądze i wiadomo, że nie będzie sentymentów. Z jednej strony będą zachowywali się jak dżentelmeni, a z drugiej strony, tak jak mówisz, będą się szczypali, gdzie tylko będzie to możliwe. Odniosłem też takie wrażenie, że Christian Horner troszeczkę jakby puściły mu nerwy. Ta rozmowa jego z Michaelem Masi, gdzie sugerował w sposób jednoznaczny, no to oczywiście była próba wywierania presji. Z drugiej strony oczywiście też nastąpiła odpowiedź ze strony Toto Wolffa, może delikatniejsza, z kolei chciał zasugerować Masiemu, żeby sobie obejrzał faks, jaki mu wysłał, czy maila, tak, maila jakiego mu, maila, przepraszam, tak troszkę groteskowo, natomiast no, będą się panowie pojedynkowali.
Maila. No to tak groteskowo zabrzmiało, szczerze mówiąc, w trakcie wyścigu.
To, co będziemy mieli po tym wyścigu, mówiliśmy już wiele o tym, że są prawie na tym samym poziomie teraz punktowym, wszystko jakby wróciło prawie do normy. 8 punktów, tyle wynosi przewaga Verstappena nad Hamiltonem. Nie zazdroszczę Hamiltonowi nie dokładnie, nie dwóch najbliższych wyścigów, a więc Budapeszt i Spa, tylko pierwszy weekend września, bo wtedy będziemy w Holandii.
Wizytę w Holandii?
Jeszcze do tego wszystkiego będzie to powrót przecież Holandii po wielu, Niderlandów, przepraszam, bo to jest też błąd z naszej strony, Niderlandów po wielu, wielu latach przerwy będziemy mieli Grand Prix Niderlandów. No będzie pomarańczowo na torze. No myślę, że presja, jaką holenderscy kibice będą wywierali na Hamiltona, na każdy ruch ze strony któregokolwiek zawodnika Mercedesa, będzie gigantyczna, będzie ogromna i aż no, mogę sobie tylko wyobrazić, co się będzie działo. Ale no, musimy się z tym liczyć, że ten pojedynek będzie trwał do końca. Gdzieś w pewnej chwili wydawało się, że Mercedes zrobił ten krok do tyłu, że nie będą walczyli o ten mistrzowski tytuł dla Hamiltona, że Hamilton też się poddał. No myślę, że po tym wyścigu to wszystko się zmieniło.
Ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało, bo oczywiście możemy się przerzucać argumentami, możemy dyskutować, ale zabrniemy moim zdaniem w ślepą uliczkę. Kto miał rację, kto nie ma racji, analizować słowa Hornera o tym, że tam się nie atakuje, zważywszy na to, że jego kierowcy jeszcze nie tak dawno, kilka, kilka lat temu Webber i Vettel na tym właśnie zakręcie się wyprzedzali i jakoś wtedy Hornerowi nie wyprzedzało, nie przeszkadzało, natomiast z kolei Myślę, że Lewis Hamilton także w pewnym sensie nie zachował się do końca jak gentleman, mimo że bardzo często mówi o współczuciu, bardzo często mówi o tym, że trzeba być jednak wyciągać rękę do bliźnich, a w tym konkretnym przypadku te wszystkie zabawy, machanie flagą przy całym szacunku i szczęściu, jakiemu towarzyszy przy zwycięstwie na torze Silverstone, to jednak wypadałoby zapytać, jak tam Max, czy wszystko w porządku, mimo że oczywiście była wcześniej komunikacja radiowa, ale nawet etykieta wymaga tego, ale nie brnijmy. Wydaje się, że cała historia Formuły 1 to są przede wszystkim potyczki, czy to była potyczka prosta z Senną i różnego rodzaju
Schumachera z Villeneuve'em, prawda?
Piqueta z Mansellem. Możemy wyliczać i wyliczyć.
Tak. Piqueta z Senną, no można by było tak, jeszcze obrzucali się oczywiście różnego rodzaju epitetami.
Na szczęście nie tak jak w dawnych latach nie będą się bić, bo to też się zdarzało, bo Piquet czy James Hunt potrafili także pięściami załatwiać <laughs> oceny.
Tak. No Irvine też oberwał od Senny, prawda, tak konkretnie.
No to jest ciekawe, że fani Senny akurat walczą o sprawiedliwość, bo chyba nie pamiętają do końca, jak Senna się zachowywał, ale wracając do mistrzowskiej potyczki, zastanawia mnie inna historia. W zasadzie Ferrari czy też McLaren mogą zacierać ręce, bo pamiętasz to był 2008 rok. Do końca sezonu Ferrari z McLarenem walczyli o tytuł mistrzowski i okazało się, że wielka rewolucja w 2009 roku przyniosła niespodzianki do tego stopnia, że i McLaren i Ferrari byli nieprzygotowani do tego sezonu, bo walczyli do końca o tytuł. A mieliśmy zupełnie nowe otwarcie, więc jeśli ktoś chce diametralną zmianę, to może to jest właśnie ten moment.
No tak, ale wiemy, że może tak, a tak nie do końca, bo wiemy, że te zmiany będą radykalne od przyszłego roku, jeżeli chodzi o samochód. Ja myślę, że to, o czym mówisz, może się wydarzyć nawet w tym roku, że i Red Bull, i Mercedes będą tak zaciekle między sobą rywalizowali i walczyli, że no gdzieś się tam zagapią właśnie i to spowoduje no nie zdobycie mistrzowskich tytułów przez któregoś zawodnika i przez zespół, czy Ferrari, czy McLarena.
W przyszłym roku.
W tym roku ja koncentruję się na tym sezonie, ponieważ przyszły rok dla mnie jest no dość dużym znakiem zapytania ze względu na duże zmiany.
A, w tym. Enigmą.
Natomiast myślę, że może się zdarzyć i to nie raz, że w końcu zobaczymy na przykład Lando Norrisa na najwyższym stopniu podium, że Charles Leclerc, który był przecież tak blisko, żeby tutaj wywalczyć to zwycięstwo na Silverstone, że oni pokrzyżują właśnie szyki i Red Bullowi, i Mercedesowi, nie tylko odbiorą im tą radość ogromną związaną ze zwycięstwem, ale odbiorą im wiele cennych punktów.
Wracając do tego weekendu, bo oprócz incydentu, który z pewnością będzie nam towarzyszył przez najbliższe miesiące i ta wojna na słowa, wojna także, mam nadzieję, w ramach przepisów na torze będzie do końca ubarwiać nam rywalizację. Mieliśmy wyjątkowy weekend, bo mieliśmy w piątek kwalifikacje, które nie były kwalifikacjami, bo w zasadzie to była kwalifikacja do sprintu, który w istocie był sesją kwalifikacyjną do wyścigu. Nowy format, absolutnie rewolucyjny dla purystów, dla ortodoksyjnych wyznawców tego sportu. Z pewnością kontrowersyjna decyzja władz Formuły 1 i FIA, ale z drugiej strony i kierowcy, i organizatorzy, i nawet zespoły bardzo przychylnie wypowiadali się po tym sprincie, który stał się sesją kwalifikacyjną.
No oczywiście myślę, że powinny pewne elementy zostać dopracowane. Taką największą kontrowersję budzi druga sesja treningowa, która odbyła się w sobotnie przedpołudnie, przed tym jakby sprintem, już wtedy, kiedy samochody poruszały się w ramach tak zwanego zamkniętego parku maszyn i wszyscy się zastanawiali, czemu w zasadzie ta sesja służy.
Mieliśmy w latach 90., nie wiem czy pamiętasz, w niedzielę poranek warm-up.
Tak, warm-up, dokładnie, ale no myślę, że służyła, bo to przeszło 30 kółek większość zawodników przejechała, czyli ponad połowę dystansu wyścigu, więc jednak skoro podjęli tego typu wyzwanie, to znaczy, że czemuś to służyło. Natomiast mnie się wydaje, że bardzo dobrze się stało, że wprowadzono pewnego rodzaju nowość, taki rodzaj rewolucji. Jeżeli te samochody w przyszłym roku będą zupełnie inaczej reagowały, nie będą wytwarzały tej strugi brudnego powietrza i pozwolą na to, że samochód, który będzie jechał za innym autem, będzie miał dużo łatwiej, jeżeli chodzi o wyprzedzenie rywala, no to będziemy już mieli dużą rewolucję. Mnie się osobiście to podoba. Ja powiem szczerze, że nie byłem zwolennikiem tych piątków kiedyś, jeszcze nie tak dawno, w ubiegłym roku. Dwie 90-minutowe sesje. Tory, no nie oszukujmy się, dzisiaj możemy już o tym powiedzieć, trybuny nie były wypełnione. Natomiast jest nam trudno ocenić, ja nawet wyraziłem taką opinię, że może źle się stało, że do debiutu tego nowego całego systemu doszło na torze Silverstone i akurat w tym momencie, ponieważ wiemy, że na Silverstone zawsze mamy bardzo dużo kibiców, to pierwsza rzecz. Druga rzecz, no akurat w tym momencie, kiedy ze względu na przepisy pandemiczne można było tych kibiców zaprosić, wpuścić na tor Silverstone, więc nie do końca nam to wszystko, ten obraz oddaje w idealny sposób, ale wygląda na to, piątek, ogromne już zainteresowanie, bardzo dużo kibiców na torze, właśnie dlatego, że była ta sesja kwalifikacyjna. Sesja kwalifikacyjna, która no była sesją kwalifikacyjną, chociaż autor najlepszego czasu, zwycięzca tej sesji, Nie został zaliczony, bo to był Lewis Hamilton, nie zaliczono mu po prostu jako triumfu w sesji kwalifikacyjnej, tylko Verstappenowi, który wygrał ten sprint kwalifikacyjny, ale to są rzeczy, które myślę, że są jeszcze do dogrania. Generalnie uważam, że poszło to w dobrym kierunku.
Niezwykle dużo emocji, niezwykle dużo dyskusji po Grand Prix na torze Silverstone za 2 tygodnie. Na pewno widzimy się na Węgrzech, na torze Hungaroring. Będziemy z wami w Polsacie, zrobimy także obszerny skrót tego wyścigu i będziemy także na Prawdzie Moto dyskutować o tym, co działo się, a z pewnością będzie się działo. Ja zacieram ręce i marzy mi się deszcz, bo na Hungaroring wyścigi w deszczu są zawsze niezwykle emocjonujące. No i gdzieś cieplej na sercu się robi. Pamiętasz ten 2006 rok? No cóż, to był przełomowy moment dla nas wszystkich.
Ja pamiętam nawet, proszę Państwa, 1986 rok, czyli pierwsze Grand Prix na Węgrzech. Miałem być wtedy przyjemność na tym torze właśnie się znaleźć. Było to dla mnie zupełnie coś nowego. To było pierwsze Grand Prix. Samochód parkowało się na Rżyskach, nie było żadnych parkingów, nie było jeszcze wtedy tej alei Berniego.
Kibicowałeś Sennie czy Piquetowi?
Sennie zdecydowanie, chociaż z Prostem też, przepraszam, z Piquetem też sobie wtedy porozmawiałem. W każdym razie były to zupełnie inne czasy, innej formuły. Może będzie okazja, aby troszeczkę też o tym Państwu poopowiadać, bo doprecyzujmy to, o czym wspomniał Krystian. Spotykamy się w niedzielę podczas w Polsacie, główny kanał Polsatu. Cały wyścig będziemy dla Państwa transmitowali, przeprowadzimy bezpośrednią transmisję z tego właśnie wyścigu Grand Prix Węgier na torze Hungaroring i dzisiaj oczywiście już Państwa na to wydarzenie zapraszamy.
Klikajcie, subskrybujcie i bądźcie z nami, Prawda Moto.